Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Witamy wszystkich poddanych Królestwa Polskiego. Witamy Was bardzo serdecznie. Laudetur Jezus Chrystus Rex. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa, zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, chcielibyśmy dzisiaj w kolejnym naszym wystąpieniu, kolejnej mowie, tron, mowie tronowej, której pewnie nigdy nie za wiele, choć i tak uważamy, że jest nas za dużo, widać, ale no, drodzy Państwo, taka nasza rola, tak? Królowanie, a raczej panowanie to jest usiłowanie wpływania na poddanych, a niekoniecznie rządzenie, drodzy Państwo, bo król polski właśnie tym się odróżniał od innych królów, czy króli, jak to woli, że panował, nie rządził. I że, drodzy Państwo, panował kolegialnie, panował wspólnie. Niektórzy mówili, że w Polsce, że do Francuzów na przykład, że wy macie króla, znaczy, że król ma was, a u nas w Polsce my mamy króla, tak? I mamy króla to brzmi dumnie, mamy króla, a nie, że król ma nas. Dzisiaj, siódmego lutego roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Polacy mogą powiedzieć, Bolszewia ma nas. Nie, że chyba nikt się nie odważy powiedzieć, że my mamy Bolszewię, tak? Czyli powoli do wyboru jest, czy chcecie mieć króla, czy chcecie mieć Bolszewię, ale powiedzcie to głośno. Tak, chcemy mieć Bolszewię. Albo tak, chcemy mieć króla. Albo mamy króla, jesteśmy z niego dumni. Albo mamy Bolszewię, jesteśmy z niej dumni. Oczywiście tu można personalizować. Mamy prezydenta, mamy premiera, mamy naczelnika, tchórza, który siedzi gdzieś tam na tylnym siedzeniu i udaje, że nie jest, nie ma największej władzy, takiego króla królika w sumie, prawda? Taki królik, naczelnik. No bo tak jest de facto, tak? Szef zwycięskiej partii to jest taki niepisany, nieformalny królik. I oczywiście w tej konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego tego nigdzie nie znajdziecie, ale no właśnie, to wszystko jest oparte, drodzy Państwo, Bolszewi na niepisanym prawie. Niepisanym prawem jest, jest dyscyplina partyjna, niepisanym prawem jest, jak się układa listy wyborcze i tak dalej. Kilka słów na ten temat powiemy, ale żeby nie było znowu, że my się wymądrzamy, drodzy Państwo, no to musimy zaci- zaciągnąć, jak powiem, zaczerpnąć ze źródła, a źródłem jest Ewangelia, drodzy Państwo. I Jezus naucza nas, mówiąc po osiem błogosławieństw, w pewnym momencie naucza nas o dwunastu grzechach głównych, o dwunastu cechach człowieka, które właściwie powodując, że ten człowiek popełnia je na zewnątrz, że wychodzi to z niego, to zło, że po prostu no jakby sprzeniewierza się Bogu, tak? Nie po to was mój Ojciec Bóg stworzył, żebyście teraz sprzeniewierzali się Bogu, że nie potraficie z tym walczyć. Przeczytajmy, drodzy Państwo, żeby nie być gołosłownymi.
Ewangelia, drodzy Państwo, siedem, czternaście, dwadzieścia trzy. Jezus znowu przywołał do siebie tłum i powiedział. Jezus znowu przywołał do siebie tłum i powiedział, co Jezus unikał tłumów, ale jak nauczał, przywołał, żeby im wytłumaczyć pewne kwestie. Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nie, co wchodzi do człowieka z zewnątrz, nie mo- nic, co wchodzi do człowieka z zewnątrz, nie może go splamić, lecz co wychodzi z człowieka, go plami. To go plami. Kiedy opuścił tłum i wszedł do domu, jego uczniowie pytali go o znaczenie tych słów. Odpowiedział im: to i wy nie rozumiecie, nie dostrzegacie, że wszystko, co z zewnątrz wchodzi do człowieka, nie może go splamić, gdyż nie wchodzi do jego serca, ale do żołądka i wydalane jest na zewnątrz. W ten sposób uznał wszystkie pokarmy za czyste. I mówił dalej: co wychodzi z człowieka, to właśnie go plami. Z wnętrza, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, teraz słuchajcie Państwo, złe myśli, rozpusta, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło wychodzi na zewnątrz i plami człowieka. Proszę Państwa, przeczytamy jeszcze raz spokojnie te. Zobaczcie, ile rzeczy dotyczy, ile tych kwestii grzechów dotyczy jakby spraw moralnych, moralności. Z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, rozpusta, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło wychodzi na zewnątrz i plami człowieka. Drodzy Państwo, nad każdym z tym grzechem tu się można pochylić, zastanowić. E, oczywiście jest tu też głupota i może to jest jakby najbezpieczniejszy temat, żeby o nim mówić, ale od razu przeskoczymy, drodzy Państwo, do takiej małej książeczki. E, drodzy Państwo, Król Stanisław Leszczyński, Krzysztof Lewandowski, Leszno, Warszawa, Zweibrücken, Nancy. No nie jest to, jakby <laughs> powiedzieć, książka rzetelna, ale ona kończy się aforyzmami króla, drodzy Państwo, Leszczyńskiego i generalnie, jak to pisząc o Stanisławie od czasów Józefa Feldmana, Żyda, drodzy Państwo, mówi się bardzo dużo dobrego i dorzuca się od razu dużo dzie- trochę dziegciu, tak? Ale to nie o to chodzi. Król, drodzy Państwo, Stanisław Leszczyński bardzo dużo wysiłku, szczególnie w Lotaryngii, położył na, na moralność, na budowanie moralnego społeczeństwa. Założył szkołę rycerską w Lunéville i później Stanisław Konarski, który go odwiedzał, właśnie e, po prostu na tym się wzorował. Po co nam prawa, gdy nie ma obyczajów, tak? Po co nam prawa, gdy nie ma obyczajów? I jak spojrzymy na bolszewickie ustawodawstwo, prawodawstwo, to widzimy, że to jest potężna inflacja i tu się kolejna paremia rzymska kłania. Zbyt dużo prawa, nie ma żadnego prawa. Tak mówili Rzymianie, że jeżeli jest zbyt dużo prawa, to właściwie nie ma żadnego prawa. Także ta bolszewia, która walczy z nami prawem, tak, i ichnią sprawiedliwością, czyli, czyli niesprawiedliwością, drodzy Państwo, no jest niecną władzą, tak? Niecną władzą, ponieważ nie przykłada żadnego znaczenia, nie utworzono szkół rycerskich, szkół, szkół, które generalnie mają prymat wychowania nad nauczaniem, drodzy Państwo. I później mamy tego konsekwencje, tak? Natomiast sama bolszewia nie trzyma się tego prawa, które same uchwala. I to nie mówimy o prawie starym bolszewickim P R L-u czy drugiej R P, mówimy o tym prawie, które w ciągu trzydziestu lat ta, że tak powiem, bolszewia spłodziła, tak? I drodzy Państwo, to ich hańbi to prawo, tak? Te pra- prawa, które dotyczą też pandemii, tak, sprawiedliwości, wydawania wyroków w apelacji w, po, przez jedną osobę, takie sądy kapturowe i wiele, wiele innych rzeczy, drodzy Państwo. To jest hańbiące. To nie jest żadna władza. To jest władza despotyczna, opresyjna, której należy się sprzeciwić, tak? W naszej tradycji konfederacją, czyli, czyli nieposłuszeństwem obywatelskim. Drodzy Państwo, polecamy też, też współczesne dzieło z dziejów pierwszego panowania króla Stanisława Leszczyńskiego wokół malborskiego epizodu z tysiąc siedemset ósmego roku. My dzisiaj coś powiemy o Stanisławie Leszczyńskim, drodzy Państwo, ale z roku tysiąc siedemset czwartego, ale bądźcie cierpliwi, bo zaczniemy z bardzo wysokiego C. Otóż, drodzy Państwo, no właśnie, co ta bolszewia spłodziła? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, mówimy tu o trzeciej R P, spłodzili, drodzy Państwo, konstytucję z tysiąc, no właśnie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jakieś tam było czary mary, no, referendum, które nie miało większości, tak? Czyli to wszystko jest lipa. Nie było większości, no to po co przyjmować tą konstytucję? A jednak. No ale dobra, znowu, czyli, czyli jest wątpliwa konstytuanta, czyli komisja konstytucyjna. Jest uchwalona konstytucja, jest bardzo wątpliwe referendum, <laughs> które no po prostu nie miało kworum, tak?
I drodzy Państwo, artykuł dziewięćdziesiąty szósty mówi o parlamencie. Sejm składa się z czterystu sześćdziesięciu posłów, mówi artykuł dziewięćdziesiąt sześć. Wybory do Sejmu są powszechne, równe, bezpośrednie i proporcjonalne. Zwracam uwagę na to proporcjonalne, bo to Amerykanie za to dają miliony, jak nie miliardy, żeby to słowo weszło. Oraz odbywają się w głosowaniu tajnym. Dlaczego to jest takie ważne, proporcjonalne? Bo jeżeli się, drodzy Państwo, zrobi yy, w ramach tych, co przyjdą na wybory, a załóżmy, że przyjdzie czterdzieści procent i zrobi się limit, że granice głosowania, wymogu jakiejś tam komitetu wyborczego, jakiejś partii, że musi osiągnąć minimum pięć procent na przykład, żeby w ogóle być uwzględniona w liczeniu, to jeżeli wiele jest partii, bardzo wiele partii, na co zwracamy Państwu już teraz uwagę, które osiąga trzy, cztery, pięć, tu nie ma limitu. I tu może być taka teoretycznie sytuacja, że w ramach czterdziestu procent głosowania pięć, sześć part zdobyło, partii zdobyło, co oczywiście my partie traktujemy jak satanistów, ale zdobyło po trzy, cztery procent głosów i one wszystkie odpadają, tak? Czyli dwadzieścia procent odpada. I z tej reszty dopiero liczy się, jakby to było sto. Czyli po pierwsze, jako sto liczy się tych, co przyszli. Czyli mówi się, że ktoś miał na przykład dwadzieścia pięć procent czy trzydzieści sześć procent poparcia. Gdyby to było pięćdziesiąt procent, no to jest osiemnaście procent, tak? Gdyby pięćdziesiąt procent przyszło na wybory. I teraz jeżeli z tego się ujmie z kolei kilkanaście procent tych, którzy odpadają, bo nie osiągnęli limitu, no to te osiemnaście procent zrobi się trzynaście procent. I ta zwycięska partia jest ogłaszana jako zwycięska, ale ona de facto ma trzynaście procent poparcia, drodzy Państwo, i to wątpliwego, bo tam jeszcze jest czary mary nad urną, tak? Żebyście to rozumieli. I drodzy Państwo, i to jest jeden aspekt, ale czytajmy dalej. Senat składa się ze stu senatorów, idźmy dalej. Sejm i Senat wybierane są na czteroletnie kadencje. Sejm i Senat może swoje. Proszę Państwa, tutaj Bolszewia od czasu Piłsudskiego wprowadziła y, po prostu y, fatalne nazewnictwo, nieodpowiadające prawdzie, ponieważ my w tradycji ustrojowej mieliśmy Sejm walny dwuizbowy. No generalnie był trzy, bo jeszcze był król, ale mówimy dwuizbowy, czyli Senat i Izba Poselska, Izba Przedstawicielska. I Bolszewia, żeby unikać tego słowa przedstawicielska, bo wiesz, że to jest lipa, bo to są jakieś grupki partyjne, oligarchie, to nazwała tą Izbę Poselską Sejmem, co jest oszustwem intelektualnym, żebyście Państwo to wiedzieli. To nie jest żaden Sejm, to jest Izba Poselska, Izba w Stanach Zjednoczonych Reprezentantów, w Anglii Izba Gmin. To nie jest żaden Sejm. W naszej tradycji Sejm to była, to był Senat i Izba Poselska, tak?
I król, drodzy Państwo. No ale Bolszewia za czasów Piłsudskiego już przymierzając się, że Senatu w przyszłości nie będzie, bo to bardzo ułatwia potem odrzucenie Senatu i Senat jest niepotrzebny, ponieważ zostanie nam Sejm. A co, co innego byłoby, gdybyśmy powiedzieli, odrzucamy Senat, zostaje Izba Poselska, Izba Partyjna, bo tak naprawdę są to izby przedstawicieli partyjnych. I to powinna nazywać się Izba Partyjna, nie żadna Izba Gmin, Izba Reprezentantów czy Izba Poselska, tylko Izba Przedstawicieli Partyjnych, tak? Bo w Senacie jest w tej chwili dziewięćdziesiąt chyba siedem procent ludzi partii, a w Sejmie bardziej pewnie podobnie, tak? Więc jest to Izba Partyjna, a oni to nazywają Sejmem. Oczywiście znowu tu się kłania to, co powiedział Jezus, w pewnym sensie bluźnierstwo, tak? Jest to bluźnierstwo wobec misterium Sejmu, które było świątynią prawa. Ustanowić dobre prawo stanowione tu, które nie jest sprzeczne z Bożym, to jest naprawdę wielka rzecz, tak? I myśmy traktowali te ustawy bardzo krótko, zwięźle, incompatibilitas, nikt nie może zajmować dwóch stanowisk, drodzy Państwo, nihil novi, nic, nic nowego bez nas i tak dalej. Krótkie konstytucje, które nie były sprzeczne, broń Boże, z prawem Bożym. Ale idźmy dalej, drodzy Państwo, więc, więc nie dajcie się na te plewy nabierać, czyli jak wam będą mówili do Senatu, czyli wybieracie do Izby Partyjnej. Oczywiście możemy to zmienić, będziemy za chwilę o tym mówić, ale generalnie jest to izba, no nazwijmy ją dla porządku historycznie Izba Poselska, a wcześniej jeszcze to była Izba Rycerska tak zwana, tak? Czyli tych ludzi, którzy walczyli, bo wojny były permanentne, walczyli o, o państwo, walczyli o ziemię. To była Izba Rycerska, wywodząca się z rycerzy, jakby z tych, co walczyli o ziemię. Ci, co nie walczyli, jakby nie, nie mieli głosu, prawa głosu. W jakim sensie? A później nie mieli prawa reprezentowania. I teraz, drodzy Państwo, clue tego naszego dzisiejszego wystąpienia. Artykuł, drodzy Państwo, dziewięćdziesiąt osiem tej Konstytucji Stolzmana z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wybory do Sejmu, artykuł dziewięćdziesiąt osiem, punkt dwa. Wybory do Sejmu i Senatu zarządza prezydent Rzeczypospolitej nie później niż na dziewięćdziesiąt dni przed upływem czterech lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu, wyznaczając wybory na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu trzydziestu dni przed upływem czterech lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu. I tutaj jest, drodzy Państwo, pewien problem, ponieważ wybory do Sejmu i Senatu zarządza prezydent. No i teraz pytanie prawne się tutaj pojawia. Czy wybory do Sejmu i Senatu może zarządzić niekonstytucyjny prezydent? Czy może zarządzić? I to by trzeba skierować do Trybunału Konstytucyjnego. Myśmy, drodzy Państwo, skierowali w dniu dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pytania prawne, pytanie prawne do Trybunału Konstytucyjnego. Pytając się Trybunału Konstytucyjnego, tu jest zwrotne potwierdzenie odbioru, tu jest recepis pocztowy. Drodzy Państwo, pytając się Trybunału Konstytucyjnego, znajdziecie to na w w w kropka metryka koronna kropka org kropka p l, drodzy Państwo, pytając się Trybunału Konstytucyjnego, czy wybór prezydenta Dudy był konstytucyjny. Bo jeżeli wybór Andrzeja Dudy jest niekonstytucyjny, a jest niekonstytucyjny, to jest wynika z liczenia, prawda, terminu wyborów, no to wówczas niekonstytucyjny prezydent nie może, że tak powiem, zwołać konstytucyjnego Sejmu, tak? I są to pewne konsekwencje, o których my mówiliśmy już wtedy. Myśmy wybrali wtedy, pamiętacie Państwo, prezydenta I S P Włodzimierza Juliana Karpowicza. Później wybraliśmy już, widząc, że Andrzej Duda nie chce się zreflektować, nie chce zadbać o swoją legalizację, o swoją legalność, o swój legitymizm, pytając się Trybunału, zdymisjonowaliśmy go jako król i na to miejsce wybraliśmy elekcyjnie, drodzy Państwo, Jarosława Kierznikowicza, Floriana Kierznikowicza z Kaszub. Drodzy Państwo, oczywiście też w tym momencie się pyta, a jakie Ty masz prawo, Leszczyński? Drodzy Państwo, my byliśmy wybrani, wybrani prawem zwyczajowym. My w drugiej części będziemy o tym mówić. Prawem zwyczajowym. Czyli zwołaliśmy Sejm zwyczajny, konstytucyjny, drodzy Państwo, i to któryś tam z rzędu, to był osiemnastego dwudziestego marca dwa tysiące szesnastego roku, później były dwa sejmy konwokacyjne, potem był Sejm elekcyjny, potem był Sejm pacyfikacyjny. To nasze prawo wyboru króla myśmy wypracowywali, drodzy Państwo, przez kilkadziesiąt, kilkaset lat, mniej więcej od trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego wieku i tak się to wykształciło, tak? Czy to było kiedyś opisane? Nie, chyba nigdzie nie było opisane, a jeżeli już to tak ogólnie, tak? I myśmy na podstawie prawa zwyczajowego, drodzy Państwo, wybrali króla, czyli nas jako elekta i królową żonę naszą. Drodzy Państwo, czyli nikt nie może się przyczepić, że to jest prawo zwyczaju. Jak to mówili starożytni Rzymianie, najlepiej jak zwyczaj staje się prawem. Więc zwyczaj jest prawem, tak? I tym prawem zostaliśmy wybrani. Bo lepiej by się było pytać, jakim zwyczajem zostałeś wybrany, czy zostało to zrobione. Jakim zwyczajem? Czy tak było, czy to jest zwyczaj słowiański, polski, lacki? No tak, właśnie jest, tak? Czyli jak brakuje prawa pisanego, to my nie tracimy grunt pod nogami. Bo za chwilę ta bolszewia musi upaść i co, zostaniemy bez prawa? Albo powiemy, że to prawo jest nielegalne, bo rzeczywiście to wszystko, co podpisał Duda po szóstego sierpnia dwa tysiące, drodzy Państwo, kiedy to było, dwudziestego, tak, roku, no to jest, drodzy Państwo, nielegalne, tak? Albo przynajmniej z wadą konstytucyjną, wadliwe, tak? A wady prawne, znowu paremia rzymska, nigdy się nie przedawniają. Nie ma, że to się kiedyś, drodzy Państwo, usunie ta wada prawna. Przeczytajmy, jakie pytania zadaliśmy. Pytania prawne dotyczące wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku, zmierzające do podjęcia przez Trybunał Konstytucyjny uchwały przesądzającej jednocześnie o tym, czy Andrzej Sebastian Duda jest wybrany w powszechnych wyborach prezydenckich w roku dwa tysiące dwudziestym zgodnie z Konstytucją z drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, Dziennik Ustaw numer siedemdziesiąt osiem, pozycja czterysta osiemdziesiąt trzy, czy też nie. Czy ostatecznie przesądzi w ramach trzeciej R P, czy Andrzej Sebastian Duda jest, czy nie jest konstytucyjnym prezydentem Polski trzeciej R P po szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Brak konkretnej odpowiedzi od Trybunału Konstytucyjnego, uchylanie się odpowiedzi Trybunału Konstytucyjnego, na przykład ze względów formalnych, braku legitymacji do zadania pytań i tak dalej, potraktujemy jako fakt, ten fakt jako sentencję domniemaną prawnie, to jest, że Andrzej Sebastian Duda po szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku nie jest konstytucyjnym prezydentem Polski trzeciej R P. Zakreślamy Trybunały Konstytucyjne na podjęcie uchwały w tak zwanym rozsądnym terminie, nie później jednak niż do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I ten termin już minął, drodzy Państwo, bo taką odpowiedź trzeba dać w rozsądnym terminie. A jakie to pytanie szczegółowo zadaliśmy Trybunałowi Konstytucyjnemu? Pytania prawne skierowane do Trybunału Konstytucyjnego w Warszawie, zadane dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez Fundację imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego QUOMODO. To ma większy jakby wydźwięk, że fundacja, która ma legitymację do zadawania tego typu pytań, pilnując jakby praworządności, no nie otrzymała żadnej odpowiedzi. Nawet takiej wymijającej, że nie jesteśmy do zadawania takich pytań. Pierwsze. Czy były zgodne z konstytucją i dobrymi praktykami rządzenia zmiany w ordynacji wyborczej do Parlamentu, Sejmu i Senatu dokonywane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest w roku wyborczym? Dwa. Czy zgodnie z konstytucją, czy zgodne z konstytucją z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, dalej konstytucja, jest głosowanie wyłącznie korespondencyjne? Bo takie były zakusy. Trzy. Czy było zgodne z konstytucją odwołanie poprzez ustne oświadczenie woli wyrażone przez Jarosława Kaczyńskiego oraz Jarosława Gowina w dniu szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku wyborów prezydenckich wyznaczonych na dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku nie będzie? Bo te wybory się nie odbyły w konstytucyjnym terminie przez oświadczenie dwóch ludzi. I czy to było konstytucyjne? Bo jeżeli to było niekonstytucyjne, to te wybory się odbyły. I nie wybraliśmy prezydenta, drodzy Państwo. Czy było zgodne z konstytucją niedostarczenie kart do głosowania przed wyborami prezydenckimi dziesiątego maja Anno Domini dwa tysiące dwudziestego, mimo że karty te były już wydrukowane? Piąte. Czy zgodna z konstytucją jest uchwała numer sto dwadzieścia dziewięć dwa tysiące dwudziestego Państwowej Komisji Wyborczej stwierdzająca, że wybory prezydenckie w dniu dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku nie mogły się odbyć z powodu braku kandydatów? Oczywiście jest to nieprawda, ponieważ kandydaci byli, tak? Była debata i wiemy, że były. A jednocześnie podjęto taką uchwałę wymijającą, taką niezgodną z prawdą, żeby, drodzy Państwo, stwierdzić poprzez tą uchwałę, że one się jakby nie odbyły, tak? Bo nie było kandydatów. No oczywiście kandydaci byli. Yy, drodzy Państwo, jest to potwierdzenie, poświadczenie nieprawdy. Szóste. Czy wybory dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku formalnie się odbyły, a jeżeli tak, to jakie są jego konsekwencje?
No właśnie, pytanie bardzo ciekawe. Dlaczego Sąd Najwyższy nie unie... Siódme pytanie. Dlaczego Sąd Najwyższy nie unieważnił wyborów z dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku? No bo one powinny być unieważnione przez Sąd Najwyższy, a nie były. Czyli Sąd Najwyższy odniósł się do tych kolejnych wyborów, a do tych się w ogóle nie odniósł. Czy bez unieważnienia wyborów prezydenckich przez Sąd Najwyższy można organizować kolejne wybory? I myśmy do czynienia jakby z podwójną elekcją. Na pierwszej elekcji został nikt wybrany, czyli nie mamy prezydenta, a na drugiej został wybrany niby Andrzej Duda, ale ona była niezgodna z konstytucją. Eee, czy było dziewiąte, czy było zgodne z konstytucją nieopublikowanie w trybie niezwłocznym uchwały P K W numer sto dwadzieścia dziewięć dwadzieścia z dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku w Dzienniku Ustaw przez rząd Mateusza Morawieckiego? Bo oni zwlekali z opublikowaniem tej uchwały. Tu wszystko się nie zgadza, drodzy Państwo. Jeżeli możemy mówić o szczycie nieporządku, czy, czy idealnym chaosie, jeżeli to taki oksymoron, no to Mateusz Morawiecki zapewnił nam z Kaczyńskim idealny chaos wtedy, drodzy Państwo, prawny. Czy była zgodna z konstytucją zmiana kandydatów na prezydenta po odwołanych wyborach z dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku? jedenaste. Czy był zgodny z konstytucją, a konkretnie z artykułem sto dwadzieścia osiem dwa, termin ogłoszenia wyborów prezydenckich w dniu trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego przez marszałek Sejmu Elżbietę Witek na dzień dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku? dwanaście. Czy były zgodne z konstytucją wybory prezydenckie przeprowadzone w dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, pierwsza tura, oraz dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, druga tura? trzynaste. Czy jest zgodne z konstytucją urzędowanie jako prezydenta trzeciej R P Andrzeja Sebastiana Dudy? A konkretnie, czy Andrzej Sebastian Duda po, jest po szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku konstytucyjnym prezydentem Polski trzeciej R P? Cały czas czytamy pytania, jakie sformułowaliśmy do Trybunału Konstytucyjnego dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku i nie otrzymaliśmy do dzisiaj odpowiedzi. Jako Fundacja Leszczyńskich. czternaście. Czy są zgodne z konstytucją czynności prawne, szczególnie o charakterze ratyfikacyjnym oraz nominacyjnym i uwierzytelniającym yy, ambasadorów obcych państw oraz inne czynności dokonane przez Andrzeja Sebastiana Dudę jako prezydenta trzeciej R P po szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, wybranego na prezydenta trzeciej R P z oczywistym deliktem konstytucyjnym? piętnaście. Czy będzie zgodny z konstytucją zwołany w przyszłości Sejm? Drodzy Państwo, pytaliśmy się. piętnasty punkt. Zobaczcie, w w w kropka metryka koronna kropka org kropka p l. Punkt piętnasty. Tego pytania prawnego, tak? Pokazujemy, wysłane, drodzy Państwo. I także tutaj jeszcze z wielostronicowym uzasadnieniem, drodzy Państwo, także tu nie ulega najmniejszej wątpliwości. Czyli my działamy lege artis, tak? Wysyłamy pismo, umieszczamy w metryce koronnej. Wszystko jest, drodzy Państwo, udostępnione. Możecie sobie dzisiaj wejść, znaleźć dwa tysiące dwudziesty rok i pismo, drodzy Państwo, z dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak? Tak, bo wtedy zadaliśmy to pytanie prawne.
Czy jeszcze raz, piętnaste. Czy będzie zgodny z konstytucją zwołany w przyszłości Sejm, rząd, et cetera przez Andrzeja Sebastiana Dudę jako prezydenta trzeciej R P wybranego deliktem, z deliktem konstytucyjnym? szesnaście. Czy ewentualnie niekonstytucyjny wybór na prezydenta trzeciej R P Andrzeja Sebastiana Dudy oznacza de facto wygaszenie trzeciej R P? Że już tego państwa nie ma. siedemnaście. Czy w sytuacji niekonstytucyjnego wyboru na prezydenta trzeciej R P Andrzeja Sebastiana Dudy opróżniony urząd może zająć? siedemnaście z dopiskiem jeden. Ad interim Włodzimierz Julian Korab-Karpowicz wybrany prawem zwyczajowym na zjazdach elektorskich elit narodu polskiego, czyli taki I N S P. Marszałek Sejmu Elżbieta Witek, która do tej niekonstytucyjności wyboru Andrzeja Sebastiana Dudy walnie się przyczyniła, no bo, prawda, to jest pytanie takie zasadnicze, bo jakby chciałaby zająć to miejsce, bo jest też sposób opróżniania miejsca prezydenta, prawda? I marszałek Senatu, w tym momencie Grodzki, tak? Prosimy o konkretne, ale tu jest napisane tylko marszałek Senatu. Prosimy o konkretne odpowiedzi na powyższe pytania bez zbędnej zwłoki w pełnym składzie Trybunału. Prosimy o sugestie dla rządzących w trzeciej R P, jak wyjść z tej trudnej sytuacji, na przykład sugestia, by Andrzej Sebastian Duda złożył rezygnację z urzędu prezydenta trzeciej R P na rzecz osoby z pozycji siedemnastej. I tu jest y, słowa o naszej fundacji, drodzy Państwo, i tak dalej, i tak dalej. Także, drodzy Państwo, y, przeczytaliśmy to, co jest na drugiej i też na trzeciej stronie. Także, drodzy Państwo, y, y, zapoznaliśmy, zapoznaliśmy Was z tym tekstem, drodzy Państwo. No i tyle. Y, także można powiedzieć, Houston, mamy problem, tak? Polacy, mamy problem. Mamy niekonstytucyjnego prezydenta, który w najbliższym czasie chce y, ogłosić y, kolejne wybory. Ordynacja została jakieś tam trochę zmian, drodzy Państwo, to oczywiście też może być niekonstytucyjne. Ale teraz pytanie, czy takim partaczom, bo tak trzeba powiedzieć, tak, że kiedyś to nazwalibyśmy takich ludzi partacze, czy tym partaczom można powierzyć organizowanie kolejnych wyborów? To są partacze, którzy tam, jak przeczytaliśmy, to oni nie tylko jeden, ale tam z dziesięć, jedenaście, dwanaście rzeczy takich kardynalnych, po prostu, czyli kardynalnych błędów popełnili. To jest jakby sekwencja, kaskada kardynalnych błędów, żeby jakby unieważnić, ośmieszyć to, co się w Polsce dzieje, drodzy Państwo. Ale z tego są konsekwencje. Najważniejszy jest ten punkt piętnasty naszego pisma. Czy wybrany Sejm przez niekonstytucyjnego prezydenta będzie Sejmem konstytucyjnym? Dlatego teraz, drodzy Państwo, że czytamy Wam to, co wczoraj yy, yy, opublikowaliśmy też na stronie internetowej w w w kropka sejm walny kropka org, sejm, nie sejm walny kropka org kropka p l, tam też możecie zaglądać, ale znajdziecie to na w w w kropka metryka koronna kropka org kropka p l, drodzy Państwo, i na w w w kropka król polski kropka org kropka p l. Drodzy Państwo, zwołaliśmy na osiemnastego lutego sześćdziesiątą drugą Radę Królewską Drodzy Państwo, i każdy nasz dokument tego typu zawiera deliberację, czyli jakby król uzasadnia, nie tak jak jest bolszewi, że oni zwołują posiedzenia Sejmu czy sesję Sejmu i mają porządek, ale nie, nie, posłowie nie wiedzą po co, na co, dlaczego, tak? Te deliberacje mają jakby wprowadzić zainteresowanych w to, o czym będziemy rozmawiać i co jest naszym jakby głównym problemem, zadaniem i tak dalej, i tak dalej. Bo generalnie w naszej tradycji, znowu zwyczaju, to król zwoływał Sejm i z Rady Królewskiej wyłonił się Senat i to Sejm jakby negocjował, ucierał się z Izbą Poselską na temat ustanowienia, podjęcia pewnych uchwał, niekoniecznie prawa, uchwał dotyczących na przykład tam uposażenia, awansów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli był król, senat jako przedstawiciele monarchii i Izba Poselska jako przedstawiciele posłów ziemskich, czyli ziem, mieszkańców można powiedzieć, i ucierali jakby, drodzy Państwo, uchwały, tak? Sejm był zwoływany raz na dwa lata, na sześć tygodni. Dopiero podczas Sejmu czteroletniego ustalono tak zwany Sejm stały, drodzy Państwo. I drodzy Państwo, w drugiej części zajmiemy się właśnie tym problemem i przedstawimy, jak to było w naszej historii właśnie z taką sytuacją podwójnych, a nawet potrójnych królów. Zapraszamy do części drugiej.